Cześć, witam Was na króciutkim filmiku. Tym razem z Sim Racingu. Oczywiście piękny początek. Zgasiłem auto na starcie, ale dało się ruszyć, jedziemy dalej. Ogólnie przybliżając historię, wróciłem do, w cudzysłowie, poważnego ścigania się w simach po jakichś jedenastu latach, jak dobrze liczę. Akurat to na P L S-ie, Winter Cup, na Radicalach. Przyjemna łódka. Tylko że byłem nieprzygotowany całkowicie, nie wiedziałem wszystkiego. Set był zablokowany, zrobiony przez tam jednego z kolegów, administratora. Ja nie wiedziałem, że można mieć kontrolę trakcji, A B S, więc kwalifikacje pojechałem bez tego, zrobiłem najgorszy czas. Dwóch nie zrobiło, więc startowałem trzeci od końca. Jak widzieliście, zgasiłem auto i bardziej walczyłem. O, w pierwszym wyścigu miałem kontrolę trakcji, bo się dowiedziałem, że kontrola trakcji jest, ale nie wiedziałem dalej o A B S-ie. A, mi, a wiedzcie, że jeśli jest auto niestabilne na wejściu, to na wejściu też będzie niestabilne, więc to i tak była walka z autem. Tu coś było walki między nami, między zawodnikami, ale no nie można tego nazwać ściganiem. I w pewnym momencie, nie wiem, to było trzecie, czwarte okrążenie może. Yy, tutaj zaraz zobaczycie chyba, jeśli dobrze pamiętam. Tak, tak. W tym momencie gra mi wywaliła jakiś komunikat, że coś tam, punkty karne za wycieczki poza tor. No to powiedziałem, ja dziękuję, bo nie dość, że walczę z autem, to jeszcze mi kary będą wlepiać. Dobra, drugi wyścig startuje, trzeci, bo jest odwrotna sprawa, odwrotny grid niż w kwalifikacjach. Tym razem idealnie wystartowałem, tak jak zawsze startowałem. Nauczyłem się w przerwie między wyścigami, jak ogarnąć to auto na starcie. No i to już było lepiej, bo był A B S, kontrola trakcji, już coś można było pojechać. Ale no wiadomo, no niby pomoce są, no ale pierwsze kilometry z pomocami to też trzeba się wjeździć. No tutaj spierniczyłem drugi zakręt po starcie, postawił mnie trochę bokiem. No trudno się mówi, no. Ale jedziemy dalej, no tu już, tu już straciłem pierwsze miejsce. Chociaż walka musi być zawsze do końca, ja nie, nie odpuszczam. Czy to na symulatorach, czy na gokarcie, zawsze jadę ile mogę. No jeszcze się muszę nauczyć czucia tej odległości na płaskim ekranie, bo tu mogłem trochę wcześniej przyspieszyć i byłbym bliżej niego. Chociaż i tak jest bliziutko, no nie tam, tam się koledzy kręcą.
Kolejna sprawa. Tam się nic nie działo, kolejne okrążenie. Tu trochę za szybko wyszedłem z cienia. Jakbym dłużej został w cieniu, to bym miał lepszą, tra-, lepszą trajektorię, w ogóle wszystko na, na wejściu. No tu musiałem go puścić, musiałem. Tu znowu jeszcze nie czułem auta, za bardzo mnie ścięło do środka, za bardzo zrotowało, więc straciłem. Tutaj znowu, tym razem akurat wyjście z drugiego zakrętu lepsze. Przykleiłem się do kolesia. Tyle, ile można było, żeby jak najmniej tracić, żeby ten draft mi coś dał. Jak zawsze późne hamowanie. Jednak tu też się bałem przyspieszyć, bo to jakoś jeszcze się nie czuję jeszcze tej odległości, więc mi uciekł. Trochę mnie to nakręciło, bo akurat jeśli chodzi o, o simy, to ja mam takie słabą nogę, jak zaczynam planowanie gry komputerowe, bo, bo nie lubię, jak mi jakieś dziwne rzeczy przeszkadzają, no ale się podpaliłem, zacząłem robić błędy. Zresztą nieważne, nie będę reagował, że co się dzieje na torze. Tutaj kolejny błąd, postawiło mnie bokiem na karuzeli, dałem się wyprzedzić, ale już od razu przyklejenie do dyfuzora i jedziemy. Tu już musiałem wziąć obok, jedziemy koło w koło, ale oczywiście zachowuję bezpieczną odległość, bo to jest początek wyścigu. I dobra, ładne wyjście. Dalej się trzymam za nim. O, idealnie. No tu mi trochę się za bardzo wyjechało. Tutaj fajna rzecz, mimo tego, że bokiem shamowałem, to i tak miałem lepsze wyjście od niego. Tutaj leciutki kontakt, niestety, to też muszę popracować. I kolega mi delikatnie na hamowaniu zajechał drogę. O, ja to zgłosiłem sędziom. Oczywiście ja wypadłem, jak zawsze zgłosiłem to sędziom. Dla mnie to było taki race incydent z, ze wskazaniem. No nie, ale protesty to jest część zabawy, także kolego, jeśli to widzisz, to się nie, nie złość na mnie. Po prostu to jest część zabawy. I zgłosiłem, dostał tam jakieś ostrzeżenie, jeden punkt karny, no i tyle. No, wy-, wygrzebałem się z toru, coś tam paru ludzi, jak zawsze znowu się zakopało, gdzieś tam zakręciło. Ale no nie wiem, czy byłem, nie byłem jakoś bardzo uszkodzony, ale już ta jazda mi nie szła, robiłem błędy. Tutaj znowu na karuzeli też mnie bokiem postawiło, co zaraz zobaczycie. No pięknie, tak, po trawce.
Ale mimo wszystko staram się jechać. Tu trochę pokręciłem lewo, prawo, czy wszystko jest ok. No i było, no zniszczenia były na pięćdziesiąt procent, więc teoretycznie nic mi się nie powinno stać. No ale niestety tu już zaraz zobaczycie, jak skończyłem wyścig. Nie mam pojęcia do tej pory, co się stało. Kompletnie. Zahamowałem i nie zahamowało. Pojechałem prosto. No i pozwolił, już, już mi się nie chciało jechać, bo to była walka z krzywym autem, więc się wycofałem, ale jak to mówią, pierwsze koty za płoty, w kolejną niedzielę będzie następny wyścig. Pojedziemy, zobaczymy tym razem Daytona. A teraz takie ogłoszenie na koniec, jeśli chodzi o wyścigi go-kartów, o te wszystkie puchary, mistrzostwa i tak dalej. To jest plan taki, że będę robił aktualnie to, co jest, czyli jak skończę ten filmik, który teraz oglądacie, końcóweczkę, robię z zawodów środowych z dwudziestego piątego stycznia. I tak będę robił kolejne, w międzyczasie wrzucę z dopiskiem archiwum czy coś w tym stylu zaległe. No i jeszcze jest parę rzeczy, które, które mógłbym wrzucić, jak się wyrobię z zaległymi wyścigami i będę na bieżąco ze wszystkim, co jak wiecie u mnie jest problemem, bo ja muszę mieć nastrój do, do robienia filmów, to, to nie będę tutaj kręcił, po prostu muszę mieć dobry humor i, i się dobrze czuć ze wszystkim. No, ale jakbyście chcieli pooglądać na przykład moje batalie simracingowe, to zapraszam na Twitcha. Tak jak mówię, w niedzielę od dziewiętnastej będzie stream. W międzyczasie w tygodniu, jak mam chwilę, to też sobie wchodzę. Zawsze jak gram w simy, w cokolwiek jak gram, to wrzucam transmisję na Twitcha. Nick mam taki sam jak tu teraz widzicie, czy to na Instagramie, czy na Twitterze. To samo jest wszędzie, więc wpisujecie tą nazwę i jestem. Także dzięki i do zobaczenia.